Cześć, z tej strony Igzon, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pogramy sobie M sześć, czyli no najlepszym czołgu ciężkim w World of Tanks szóstego tieru przynajmniej, chociaż uważam, że na ten moment chyba nawet jest w ogóle najpotężniejszym czołgiem w całej grze jak na swój tier. No jeżeli sobie popatrzycie na to, jak dobrze ludzie nim grają, no to jest to aż dziwne. Średnio na nim na serwerze robi się ponad tysiąc siedemset W N, bardzo wysoki win rate, bardzo wysokie D P G, prawie tysiąca, a pamiętajcie, że jest to pojazd drzewkowy szóstego tieru, do którego dostęp mają gracze bardzo początkujący, którzy nawet mogą nie ogarniać, co się w tej grze dzieje. I nawet tacy są w stanie sobie tym czołgiem poradzić. No dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj dobrą alfę, dwieście czterdzieści, jak na ósemce. Niektóre ósemki tyle mają, zazwyczaj medy. To nie ma jakiejś tragedii okropnej. Tragedia to raczej na ósemkach jest, jak się strzela po dwieście, jak na przykład K P Z. Tak tutaj właśnie te dwieście czterdzieści alfy jest i nawet z ósemkami pozwala nam to w miarę, w miarę swobodnie walczyć. Przy okazji świetny D P M. Żeby was nie skłamać, mamy tutaj D P M nawet delikatnie lepszy niż Patriot. Tak, to ma D P M lepszy niż Patriot, czyli ósmy tier, który też strzela po dwieście czterdzieści, przypomnę. Także D P M jest niesamowity i na tych poziomach bez problemu można robić dwa tysiące kilkaset D P G-ów, podchodząc już prawie pod trzy tysiące. Monster tle ostatnio zrobił sobie D P G-ów, jak grał tym czołgiem. Ja mam dwa tysiące siedemset, no bo niestety troszeczkę giereczek też sobie sam mm, troluję, na przykład się wywalając i tak dalej. Ale ogólnie naprawdę świetny jest to pojazd. Macie też przy okazji, bo o tym w sumie nie powiedziałem, mobilność dobrą. Mobilność jest ok, bo na tym tierze nie ma raczej szybkich hateków jeszcze, także jak z turbosprężarką, którą tutaj mam wsadzoną, jeździcie czterdzieści, no to to nie jest żaden problem. Naprawdę już jest fajna wartość, szczególnie, że to nie jest takie czterdzieści, wiecie, że ledwo co się rozpędzicie i nie będziecie tej prędkości trzymać. To nie jest tak jak na I S siedem macie wpisane sześćdziesiąt, a ciężko wam się do tej prędkości rozpędzić i efektywnie tak naprawdę tam bez niczego macie czterdzieści kilka, może z pięćdziesiąt maksymalnie tak naprawdę. To tutaj bez problemu się rozpędzacie do maksymalnej wartości, jedziecie cały czas max speeda, nie trzeba się tym kompletnie martwić. Pod górkę dosłownie nawet <laughs> jestem w stanie się w miarę, w miarę spoczko rozpędzić. Zobaczcie, że pod górkę się rozpędzam cały czas, no. Także czołg fajnie jeździ i przy okazji ma ok armor, nie jest jakiś świetny, ale jest w miarę spoczko pod tym względem, że jak na szóstych tiery, znowu jak na szóste tiery, mamy armor bardzo mocny na wieży. Jak sobie patrzycie na modele szóstych tierów, to większość jest dziurawa hateków. Na przykład jest zrobione coś takiego, że i na wieży, i na kadłubie mają sto dwadzieścia milimetrów, wszystko na płasko, czyli jak ktoś ma ponad sto dwadzieścia milimetrów P N, to was będzie przebijać, a jak nie, to nie. Na przykład. No i w takim wypadku często gra się po prostu na wymienianie swoich punktów wytrzymałości, a w tym wypadku nie trzeba, bo możecie sobie bez żadnych problemów grać na wieżę. Tutaj macie na jarzmie sto dziewięćdziesiąt milimetrów i wzwyż, no wszystko zależy gdzie traficie. Także wszystko, co nie ma około dwieście milimetrów penetracji, nie powinno was po wieży przebijać. No chyba że trafią was na lewo, prawo od jarzma, wtedy jak najbardziej można, ale zobaczcie, że to jarzmo jest naprawdę bardzo duże. Większość pocisków jednak w to jarzmo będzie trafiać, szczególnie że na tych tierach nie da się wsadzić stabilizatora i jeżeli coś się delikatnie ruszy, to już się celownik rozwala. Także też pod tym względem no czołg nie jest łatwy aż tak bardzo do przebicia. Nawet, że może się wydawać, że, że będzie. Zastanawiam się, czy ten M dziesięć R B F M nie uciekł, bo mógł sobie sprawdzić już, czy dostaje spota i po prostu uciec. Okej, jedzie tutaj M K. Jedzie tutaj M K, ona myślę, że będzie... Okej, nie, M dziesięć R B F nie uciekło, niestety tylko za zero mu daje. No i mnie przebija. No kadłub nie jest już tak twardy i przy okazji chciałbym uciec przed K W dwa, które zaraz przoduje i będzie mogło mnie dobić. No, jeżeli on mnie dobije, to będzie mega lipa teraz. Bo bitwa może być jeszcze bardzo fajna, a nie wiem, chyba nie zdążę, nawet jeżeli już tutaj jedzie, to nie, to nie zdążę w ogóle dojechać. Muszę wierzyć po prostu w to, że on nie wyjedzie teraz, w tym momencie. Okej. No i nie wyjechał, także jest spoko. O, okej. Jest T cztery osiem pięć. Przy okazji trzeba pamiętać też, że czołg jest wysoki, także jak widzicie na przykład takiego T trzy cztery, to musicie zawsze mieć to w głowie, że on nawet teraz jest w stanie mi chociaż delikatnie zobaczyć kadłub. K W dwa to samo, wydaje się, że chyba nie, ale uwierzcie mi, że widzą mi kadłub, dokładnie, to M K mnie przebija. Niestety jestem w strasznej dupie już, bo gościu Chinu z tyłu nadal tam stoi. Jest w stanie mnie przebijać bez problemu w tył. K W dwa strzeliło, nie trafiło. Juno musi w, Juno musi w tym momencie tutaj pracować jak najbardziej. Na szczęście losuje mi M dziesięć. Wcześniej mi nie polosowało, także teraz powinno. M dziesięć jest średnio na dwa strzały. I z tego, co, co mi się wydaje, to Chinu bardziej się przestawił do tutaj, do te, w tą stronę. No i K W dwa mi chyba dobija. No niestety. Mało brakowało i bym zdążył się przestawić. Mm, bo planem było to, żeby dojechać sobie tutaj. W to miejsce.
No niestety się nie udało. To miejsce byłoby o wiele bardziej bezpieczne. No, widzieliście, że zagrałem słabo, a zrobiłem i tak bez problemu dwa i pół. Chociaż kompletnie mnie ten wynik nie zadowala, no. Mogło być tutaj by... Mogłoby tutaj być pfu, i z cztery tysiące. Także trochę szkoda. Ja najzwyczajniej w świecie przeczekam tą bitwę i usłyszymy się w następnej. Moi drodzy, jesteśmy w drugiej bitwie, tym razem Himmel, także mapa lepsza, ale losowanie już nie do końca, bo dostajemy ósemki, także no widzieliście ten czołg na piątkach, tak naprawdę jak spotkacie jakąś piątkę, to tym czołgiem jesteście w stanie rozerwać taki piąty tier, chociaż z ósemkami już aż tak ciekawie, mam, znaczy mam nadzieję, no nie mam nadziei, ale zobaczycie, jak się gra po prostu na ósemki, że już tak, tak super proste to nie jest. Ale na przykład będziecie mogli teraz zobaczyć penetrację na goldzie. Juto oczywiście nie jest miękki, ale <laughs> co z tego, skoro mam dwieście czterdzieści trzy penetracji na goldzie, jak będzie próbował pikować na wieżę, to od razu dostaje penetrację w przód wieży po prostu. No, ja też dostałem. <laughs> Ja też dostałem. No i trafił mnie, zobaczcie, idealnie obok jarzma. Także, no akurat trafił tak, że mógł przebić. Wolałbym już uniknąć drugiego zebranego pocisku. O. Przyjechał, przyjechała farma damage'a darmowa i sobie z tego skorzystamy. Kolega... Um, nie wiem. Nie wiem. Fajnie, jakby mi tutaj kolega pomógł, bo musimy dobić sobie Juto teraz szybko. No i będę miał zaraz lipę. Bo Super Hellcat jednak się zatrzymał i teraz do mnie strzela. A T trzy cztery osiem pięć zamiast po prostu tutaj podjechać do mnie, to gościa w Crocodile objechał. Chociaż zobaczymy, bo udało mu się uciec tak, że może nie będzie tak źle. Może uda mi się nawet w T, M, M cztery A trzy osiem strzelić, zobaczymy. Tutaj jakby się cofnął, to chyba by dało radę. Fajnie było spróbować. Mm, on, on jest trochę wyższy od tego T trzy cztery, także będzie bicie dokładnie, ale niestety nie jest to mój kill, Progetto mi ukradł. Znaczy bardziej to ja bym ukradł Progetto, w sumie można powiedzieć, ale w tym wypadku on mi ukradł. I zobaczcie, mam dwa i pół tysiąca damage'a. Spytacie gdzie? No właśnie nie wiem, nie wiem. Damage sam się dobija. O, chciałem dobić Super Hellcata i przez to, że nie trafiłem, gościu mi w T cztery osiem pięć umarł. A szkoda. Ogólnie przydał się w tej bitwie yy, ten T trzy cztery, ponieważ dzięki niemu nie zginąłem, także zdecydowanie mogę przyznać, że się, że się gościu przydał. I szczerze mówiąc, po prostu sobie odbijemy już środkiem.
Nie jesteśmy jeszcze na hita dla Bretagne Panthera, także on by był najlepszym celem. Niestety może nie być moim celem jedynym. Nie chciałbym się na pewno nadziać na Nashorna, to by było słabe, bo on może czekać tak naprawdę w każdej ulicy. Okej, jednak jest na torach, to dobrze, to bardzo dobrze. Chcemy Bretagne Panterę, bo jesteśmy w stanie jej pewny pocisk na pewno zawsze jeden jeszcze wsadzić. Okej. Okay. I przy okazji pojawił się Desperat. Będzie po mnie jechał chyba. Także spróbuję się schować za wrakiem. No, duża szansa jest, że i tak mnie dobije. Ale... A może zaraz mnie nie dobije jeszcze. Kto wie. Nie, no to ja go wyjaśniłem. Także akurat spoczko. No na szóstych tierach jeszcze takie rzeczy można robić. Ludzie nie są na tyle ogarnięci. Po prostu mnie kolega zobaczył i od razu stwierdził, że chce mnie ubić już, także... Także git. Normalnie na dziesiątych tierach po prostu by gościu na was wyjechał, a na szóstych tierach wygląda troszeczkę inaczej. Taki gościu sobie przed wami stanie i po prostu będzie celował. Także lepsza bitwa, nawet że gorsze losowanie, no przynajmniej też lepsza mapa. Jak na ósemki to przynajmniej fajną mapkę dało. I nie spotkałem M X A pięćdziesiąt sto, bo gdybym go spotkał, byłoby źle. Byłoby źle. No i tak wygląda wynik trzy tysiące czterysta damage'a, trzy kile, także spoczko. I zobaczcie, najlepszy damage w bitwie, nawet Progetto mnie nie przebiło. No czołg jest na tyle potężny, że nawet na tych ósemkach będzie sobie jako tako radził, chociaż tutaj musicie uważać, bo was też będą przebijać. Was też będą przebijać, tylko tutaj bardziej chodzi o to, że wy wszystkie pociski sami będziecie panowali i nie będziecie mieli z takim czymś problemu. Także moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dwie proste, szybkie gry na M sześć. Fajnie było mniej więcej widać, jak ta M sześć działa. W pewnym momencie miałem na tym Himmlu przecież dwa i pół tysiąca damage'a, a gdzie ja ten damage zrobiłem, prawda? No jakbyście na dziesiątym tierze, pfu, na ósmym tierze strzelając po dwieście czterdzieści mieli wrażenie, że w sumie nie robicie damage'a yy, i musicie się jednak napracować bardzo. Yy, tak tutaj na szóstym tierze strzelając po dwieście czterdzieści naprawdę ta alfa mega, mega potężna. Także oczywiście tak jak zwykle, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. Yy, przy okazji wpadnijcie sobie na Twitcha, bo mm, za jakiś czas zacznę już powoli markować Huragana, chociaż no, może być to w miarę ciężka przygoda. Także tak jak zwykle, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, wpadnijcie sobie na Twitcha, bo powoli zaczynam już markować Huragana. Na razie dwie biegłości sobie dobijam na spokojnie, nie jest to aż tak bardzo ciężkie i potem dopiero będę myślał o trzech. Także jeżeli chcecie sobie pooglądać takiego C S A sześćdziesiąt trzy Huragana w akcji, no to serdecznie zapraszam. A ode mnie to na tyle, do usłyszenia i pa pa!